Witam Państwa bardzo serdecznie na konferencji prasowej, która będę chciał na niej podsumować niespełna roczny okres mojej działalności w klubie MKS Sandecja Spółka Akcyjna. Po pierwsze właśnie chciałbym bardzo serdecznie podziękować sądeckim mediom za to, że ten ostatni rok naprawdę współpraca układała nam się bardzo dobrze. Zdecydowanie więcej było tych pozytywnych wiadomości. Na pewno do tego przyczyniła się dobra postawa naszych piłkarzy, którzy dzisiaj zajmują czwarte miejsce w pierwszej lidze i wszystko wskazuje na to, że w najgorszym wypadku właśnie taką pozycję zajmą, a będą walczyli jeszcze o ten najniższy stopień podium, aby te rozgrywki zakończyć na trzecim miejscu. Zacząłem właśnie tutaj od podziękowania dla mediów i to nie jest przypadek, bo chciałbym Państwa poinformować, że w okresie od czerwca 2018 roku do 30 właśnie kwietnia bieżącego roku przez wszystkie sezony, kiedy Sandecja występowała na poziomie pierwszej ligi piłki nożnej, właśnie w tym roku Sandecja osiągnęła największy ekwiwalent reklamowy, ekwiwalent promocyjny, który wyniósł prawie 35 milionów złotych. Mówię to dlatego, że myślę, że to jest taki punkt wyjścia dla mojego następcy, który może z tego skorzystać. Przez ostatni rok ponad 30 tysięcy materiałów znalazło się w internecie, głównie materiałów prasowych, internetowych, na forach, na blogach o zasięgu grubo ponad 250 milionów złotych. Tak jak chcę podkreślić, jest to najlepszy wynik przez te wszystkie sezony, kiedy Sandecja grała w rozgrywkach pierwszej ligi. Szanowni Państwo, dla mnie, kiedy zaczynałem pracę w Sandecji, kiedy miałem takie pierwsze spotkanie z kibicami Sandecji w ośrodku Kibice Razem, większość kibiców była bardzo ostrożna i bała się, że ten sezon może się skończyć bardzo źle, że Sandecja może spaść do niższej klasy rozgrywkowej. Jak wszyscy wiemy, okazało się zupełnie inaczej. Praktycznie po kilku kolejkach zaczęliśmy się już piąć w górę tabeli i przez większość sezonów jesteśmy nadal właśnie w czubie tabeli. Wielka w tym zasługa trenera Tomasza Kafarskiego, który Powiem zupełnie szczerze, że ujął mnie od samego początku, bo rozmawialiśmy z kilkoma szkoleniowcami, a to był jedyny szkoleniowiec, dla którego pieniądze nie były najważniejsze, tylko ważne były sprawy sportowe. I jak widać, ten wybór był trafny. Dlatego serdeczne podziękowania dla całego sztabu szkoleniowego, dla całej drużyny, która rzeczywiście w tym sezonie dała nam wiele powodów do radości i mam nadzieję, że w tej końcówce sezonu także złapie oddech i jeszcze sprawi miłą niespodziankę i zajmie trzecie miejsce w pierwszej lidze. Drugim takim bardzo ważnym dla mnie aspektem, zagadnieniem to była Akademia Sandecja. Akademia Sandecja, jak wszyscy wiemy i wielokrotnie to mówiłem, powinna być kołem zamachowym dla rozwoju całego klubu. I rzeczywiście nowym dyrektorem Akademii został Mateusz Dwojak i bardzo szybko przystąpiliśmy do przebudowy Akademii Sandecja. No, przede wszystkim wprowadziliśmy coś, co było niezbędne, a więc plan szkoleniowy dla wszystkich roczników, bo do tej pory nie było właśnie takiego planu szkoleniowego dla wszystkich grup w Akademii. Dzięki temu, że taki plan szkoleniowy został opracowany, mogliśmy jako jeden z pierwszych klubów w Polsce przystąpić do pionierskiego takiego projektu związanego z certyfikacją szkółek piłkarskich w całej Polsce. Jest to o tyle istotne, że Ministerstwo Sportu, polski rząd przeznaczy na ten projekt w najbliższych 3 latach naprawdę olbrzymie pieniądze i jeżeli uda nam się w ramach tej certyfikacji osiągnąć jedną, dwie, najlepiej trzy gwiazdki, to rzeczywiście klub może mieć bardzo duże profity finansowe. W miesiącu kwietniu uruchomiliśmy także współpracę z firmą Deduktor. Jest to o tyle warte podkreślenia, że jest to najlepsza firma szkoleniowa w Polsce, która szkoli piłkarzy, trenerów. Natomiast, co bardzo ważne, po raz pierwszy tego typu współpraca nie jest indywidualna, tylko jest to współpraca, która obejmuje całość Akademii. Jeszcze tego typu przypadków w Polsce nie było. Kolejną taką bardzo ważną kwestią to jest w zeszłym roku, bodajże w miesiącu październiku, uruchomiliśmy taką grupę Top Talent. Ta grupa polegała na tym, że zebraliśmy najlepszych chłopaków z danych roczników i przez tydzień trenowali oni pod wodzą pierwszego trenera.
I w wyniku właśnie tych treningów trójka z tych piłkarzy pojechała na obóz z pierwszą drużyną, co też do tej pory rzadko się zdarzało, a jeden z tych piłkarzy, jak Państwo wiedzą, no już zadomowił się na stale w pierwszej drużynie. Mowa tutaj o Kamilu Ogorzałym. Podpisaliśmy także kilka kontraktów właśnie z piłkarzami z tej grupy Top Talent. I korzystając, że są Państwo tutaj dzisiaj, to poinformuję Państwa, że dzisiaj będzie podpisane kolejnych 6 kontraktów właśnie z tymi wyróżniającymi się chłopakami z tej grupy. Kolejną ważną kwestią, którą mam nadzieję, że mój następca będzie kontynuował, to jest projekt Sandecja to Wy. Jest to projekt polegający na tym, że Sandecja rozmawia tutaj z ponad 20 klubami, szkółkami, akademiami piłkarskimi z regionu i w wyniku tej współpracy, kooperacji chcielibyśmy, aby najzdolniejsi piłkarze z tych klubów, z tych akademii, z tych szkółek w wieku 13 lat przychodzili właśnie do klubu Sandecja. A w zamian za to te kluby będą dostawały pewne gratyfikacje finansowe, jeżeli ci piłkarze zagrają w pierwszej drużynie Sandecji, albo jeżeli ci piłkarze zostaną dalej przez klub Sandecja sprzedani. Chciałbym jeszcze Państwa także poinformować, jeżeli jesteśmy już przy Akademii Sandecja, że w ostatnim czasie klub Sandecja przedłużył umowę z firmą Wiśniowski i przez najbliższy rok takim kluczowym partnerem właśnie dla Akademii Sandecja będzie ta znana sądecka firma, za co bardzo serdecznie dziękuję. Dziękuję za zaufanie i za to wsparcie. Jest to bardzo ważny projekt, który mam nadzieję, że także w kolejnych latach będzie kontynuowany. Jak Państwo pewnie pamiętają, dla mnie bardzo ważne sprawy to były sprawy związane z tak mówiąc bardzo ogólnie historią, tradycją klubu. Wszystko zaczęło się, jak Państwo pamiętają, takiej konferencji, która miała miejsce w czerwcu ubiegłego roku, na którą większość z Państwa tutaj obecnych uczestniczyła. A więc udało się odnaleźć archiwalne kroniki. Te kroniki przekazaliśmy do Muzeum Okręgowego w Nowym Sączu i przez ten ostatni rok takich przekazywań różnego rodzaju kronik, materiałów było co najmniej kilka.
W miesiącu bodajże lipcu dzięki rodzinie świętej pamięci redaktora Daniela Wejmera otrzymaliśmy ponad 15 tysięcy artykułów, które również skatalogowaliśmy, zdigitalizowaliśmy, a następnie przekazaliśmy do Muzeum właśnie Okręgowego w Nowym Sączu. W miesiącu sierpniu z inicjatywy klubu Piotr Kazana, historyk, który zajmuje się właśnie historią naszego klubu, uczestniczył w kwerendzie w archiwach oraz bibliotece we Lwowie. Tam odnalazł fantastyczne pamiątki, dokumenty z pierwszych lat działalności klubu. I te wszystkie materiały mają finalnie posłużyć do tego, aby w przyszłym roku na 110-lecie klubu wydać nową publikację właśnie już z tymi odnalezionymi kronikami, materiałami, które udało się w ostatnim czasie odnaleźć czy też wydobyć właśnie z archiwum oraz z biblioteki we Lwowie. W miesiącu wrześniu klub upamiętnił właśnie redaktora Daniela Wejmera. Odsłoniliśmy tutaj pamiątkową tablicę. Jest to nietuzinkowa postać, której niewątpliwie tego typu wyróżnienie się należy. Myślę, że wszystkim nam brakuje Danka, który był naprawdę osobą dla Sandecji niezwykłą już dla całego sądeckiego sportu. Jeżeli chodzi o przyszłość klubu, to dzisiaj spotykam się z nowym prezesem, z panem Arturem Kapelko. Będziemy na pewno rozmawiać, będę przekazywał te informacje klubowe, te swoje sugestie, które ja tutaj przez prawie rok pracy w klubie nabyłem. Myślę, że wybór jest dobry, bo myślę, że zdecydowanie gorzej by było, jeżeli byłaby taka sytuacja, że prezesem zostałaby osoba, która nie ma doświadczenia. Pan Artur Kapelko był wiceprezesem w Jagiellonii Białystok, potem prezesował przez 6 lat klubowi Łęczna, który też występował przez pewien okres tego czasu w Ekstraklasie. Był także w Zagłębiu Lublin, także był przez 6 lat członkiem zarządu PZPN, także niewątpliwie jest to osoba, która zna się na piłce nożnej, która ma kompetencje i która, mam nadzieję, poprowadzi ten klub w przyszłym roku w ten jubileusz 110-lecia dobrze i będziemy się mogli spotykać w dobrych W dobrych nastrojach. Stąd właśnie na przykład moja rezygnacja była w takim, a nie w innym czasie. No między innymi właśnie dlatego, żeby nowy prezes nie był w takiej sytuacji, jak ja byłem w zeszłym roku. Ja zostałem prezesem 4 czerwca, na obóz jechaliśmy chyba 18. Był bardzo krótki czas, a ja pana prezydenta Ludomira Handzla o tym, że odchodzę, poinformowałem znacznie wcześniej niż państwo się dowiedzieli. Tylko chciałem właśnie dokończyć sprawy związane między innymi z licencją, sprawozdaniem, bilansem, takimi kwestiami. I gdybym rzeczywiście część osób zadawała pytania, dlaczego nie zostałem do tego ostatniego meczu, prawda, do bodajże do 18 maja. Gdybym do 18 maja został, wówczas ta cała procedura, cała ta machina by się dopiero znacznie później rozpoczęła i wtedy ten mój następca miałby zdecydowanie mniej czasu. Wydaje mi się, że pan prezes będzie miał wystarczająco dużo czasu, żeby porozmawiać. Ja powiem tak, że rzeczywiście dokładnie kończy się 9 takich kontraktów. Część, nie powiedziałbym, że są to wszyscy piłkarze z pierwszego jakby z pierwszej jedenastki. Rzeczywiście na pewno z niektórymi warto by było podjąć te rozmowy. Z niektórymi powiem zupełnie szczerze, że gdybym nawet zostawał, pewnie bym tych kontraktów nie przedłużał, ale mam nadzieję, że dzięki temu, że ta zmiana dokonała się teraz, mój następca będzie miał więcej czasu niż ja i te negocjacje będą przebiegać zdecydowanie sprawniej. Jeszcze chciałbym, korzystając z Państwa okazji, bardzo serdecznie podziękować. Państwu już podziękowałem, Sądeckim Mediom, ale wszystkim pracownikom klubu. Wygląda to w ten sposób, że jak w każdej firmie prezes firmuje pewne rzeczy, ale tak naprawdę najcięższą pracę wykonują tutaj osoby, które na co dzień pracują w klubie. Ta nasza drużyna nie jest zbyt liczna, ale można powiedzieć, że jest bardzo zgrana i dziękuję wszystkim, którzy przez ten rok mi w klubie pomagali, bo wykonywali, uważam, bardzo dobrze swoją pracę. Dziękuję także bardzo serdecznie wszystkim pracownikom MOSiR-u, którzy tutaj dbali, pielęgnowali o stan boiska, o stan całej infrastruktury sportowej. Dziękuję również paniom z pralni, które na co dzień bardzo były pomocne i to są takim ważnym trybikiem. Bardzo wiele my widzimy piłkarzy, którzy wybiegają na boisko, ale żeby ci piłkarze mogli wybiec na boisko, no to bardzo wiele osób musi na to pracować. Także wszystkim tym Państwom należą się duże podziękowania. Jest naprawdę, jestem bardzo wdzięczny, że te osoby robią to i robią to z pasją, bardzo często wkładając w to dużo swojego wysiłku, który nie jest to tylko w godzinach pracy, bardzo często, aby ta machina dobrze funkcjonowała, trzeba wiele, wiele prac wykonać poza godzinami swojej tej pracy i za to jestem im bardzo serdecznie wdzięczny, zobowiązany i mam nadzieję, że te osoby będą dalej mogły tutaj pracować na rzecz tego klubu. Piłkarze walczyli i będą walczyć o jak najwyższe miejsce w ligowej tabeli. Należy pamiętać, że piłkarze mają również premię za zdobywane punkty. Piłkarze grają o to, żeby swoją markę, o swoje nazwiska, także to nie jest tak, że nawet jeżeli by tego typu insynuacje były, to jakikolwiek z piłkarzy by cokolwiek odpuścił. Tak, jeżeli chodzi o kwestię sportową, no to sami Państwo widzą, jesteśmy w czubie tabeli. Myślę, że jeżeli chodzi o Akademię, też jest się czym pochwalić. Przez te ostatnie blisko 12 miesięcy robiliśmy wszystko, żeby to był klub, jak powiedziałem bodajże w Gazecie Krakowskiej, bliższy ludziom, a więc bardzo dużo akcji charytatywnych, społecznych, sportowych z udziałem piłkarzy. Chcieliśmy, aby piłkarze właśnie wyszli do ludzi, żeby byli bardziej, bardziej aktywni. Myślę, że nam się to udało. No jeżeli chodzi o oczywiście stan finansów, bo to też bardzo wiele osób interesuje, no to myślę, że on dzisiaj są jakieś tam zaległości, natomiast nie są jakieś to nie wiadomo jakie zaległości. Ale też należy pamiętać, że jeżeli ja przychodziłem do klubu, to też nie było tak, że na kupce leżała duża walizka z pieniędzmi i miałem komfort finansowy, bo takiego komfortu nie miałem, jak wszyscy Państwo wiedzą. Prezesem klubu zostałem w czerwcu. Pierwsze pieniądze z miasta przyszły dopiero w połowie października. No generalnie można powiedzieć, że nie był to łatwy rok, ale myślę, że kończymy go, jeżeli chodzi o kwestie sportowe, z podniesioną głową.